Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak zrobić nową aplikację w Bubble. Jest to bardzo proste. Musisz przejść do swojej strony Home, strony głównej w koncie Bubble. To jest właśnie ta strona bubble.io przez Home i tutaj na tej stronie wybierasz sobie New App, czyli nowa aplikacja. Wpisujesz sobie nazwę aplikacji, możesz wpisać tutaj dziwne jakieś znaczki, bo później i tak ustawisz domenę później, chyba że chcesz działać na domenie bubble.io. Wtedy będziesz musiał mieć tą nazwę, będzie w stylu właśnie, jak tutaj się cofniemy i odpalimy sobie jakąś aplikację już istniejącą. Możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda. To jest właśnie ta nazwa, która jest tutaj wybrana. Później jak zrobimy sobie preview, o właśnie tu zrobiliśmy preview, to mamy na Bubble Apps.io na domenie, więc jak chcesz na Bubble Apps.io działać, to musisz tą nazwę wziąć ładniejszą, ale jeśli chcesz później kupić sobie własną domenę, na przykład superaplikacje.pl, to wtedy możesz tutaj wpisać cokolwiek chcesz, byle się nie powtarzało. Następnie musisz wybrać sobie jakiś rodzaj aplikacji, którą chcesz budować, na przykład, że to jest marketplace albo blog. Nie wiem, po co tak naprawdę Bubble tego wymaga, ale pyta o to zawsze. Można wybrać other, jak jesteśmy nieśmiali. Później wybieramy sobie, czy to jest dla zewnętrznych klientów, czy wewnętrznych. Następnie możemy wypełnić tutaj detale o naszej aplikacji, ale nie jest to konieczne. Zobaczcie, że już mogę, jeszcze nie mogę kliknąć Create a New App, ale tego nie muszę wypełniać, bo jeszcze jak tutaj sobie klikam, to zobaczcie, na czerwono się świeci tylko cel tworzenia tej aplikacji. No i znowu start biznesu, jakieś narzędzie dla mnie, możemy sobie wybierać jakieś rzeczy, jak jesteśmy nieśmiali, możemy zaznaczyć też oczywiście Other. I tu na górze jeszcze możemy wybrać sobie jakiś template. Chcemy użyć jakiegoś template'u z marketplace'u, na przykład, zobaczcie, tu jest trochę też darmowych, możemy by price na przykład polecieć, możemy wybrać, żeby to był na przykład typu blog właśnie, wybrać sobie jakiś już konkretny template zbudowany przez kogoś. Zobaczcie, to są na samej górze tutaj darmowe, jak tak sortowałem, możemy zacząć wziąć detale na przykład tego template'u i jego wybrać. Właśnie jak zrobimy aplikację, to będziemy mogli sobie mieć tą aplikację już wykorzystującą ten template, więc różne elementy będą ułożone w ten sposób, ale oczywiście nie musimy tego robić. Możemy się cofnąć tutaj, wrócić do naszej aplikacji i nie wybierać żadnego template'u, to jest jak widać opcjonalne. Sobie Create New App, odpalamy i mamy stworzoną tak naprawdę już nową aplikację. Teraz możemy zacząć na nią pracować. Na początku Bubble jeszcze zapyta nas o jedną rzecz, dokładniej o dwie.
Mamy do wyboru, czy chcemy sobie używać naszego asystenta i tutaj zacząć coś wypełniać, albo możemy go zamknąć i olać i po prostu później sobie wszystko tutaj powypełniać, zrobić różne rzeczy w naszej aplikacji. I też jest druga rzecz, którą warto tutaj się zastanowić, co chcemy wybrać. Czy chcemy zacząć z pustą stroną, start with a blank page, wtedy tu będzie puściutko, będzie biało i nic nie będzie, czy zacząć z tym, co Bubble tutaj dla nas przygotował, jakieś takie proste demo, co się dzieje w Bubble. Więc jak robisz już drugą, trzecią, piątą, dziesiątą aplikację, to na pewno nie oglądasz tego filmiku. Ale jeśli oglądasz, jeśli po prostu to jest twoja nie pierwsza aplikacja, to na pewno wybierzesz sobie Start with a blank page, żeby zacząć z pustej strony, od zera. Ale jak robisz pierwszą aplikację w Bubble, to zaznacz sobie, po prostu zamknij asystenta i przyjrzyj się, jak wygląda całe to demo, jak są poukładane tutaj rzeczy, jak jest na przykład zrobione, że jest zdjęcie na całej szerokości, jak jest mapa wrzucona, tu jakaś powtarzająca grupa, jak jest podpięte dane stąd i tak dalej. I tym prostym sposobem jesteś w stanie zrobić aplikację, a potem zacząć ją edytować. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!